Wszyscy szukali tego od bardzo dawna. A ja praktycznie miałem to pod nosem. Nawet nie zdawałem sobie sprawy, że to będzie tak bardzo ważne. Ale czas najwyższy się z tym z wami podzielić. Znalazłem wodę na Marsie. Kaczki tuzie to są łabądki.
Mamo,
Dzień dobry wszystkim. Właśnie zostawiliśmy Lidię w szkole na godzinkę, a my sobie na spacerku. Tak, robaczku?
tata lubisz kupy?
Na wszystko. Nie, nie lubię kupy. A Kacperku, a pokaż, co ty masz w rączce.
Georgia.
Georgia? Rar, George robi rar. <laughs> A, ma takiego dinozaura tu ma takiego, tak? Zielonego. Ło, boimy się. Cześć, piedziny. Powolutku, powolutku, Kacper. Powolutku, powolutku. O, uciekły. 3, 2, 1 i skaczemy. Znalazłeś?
Pajęczynę.
Pajęczynę? A gdzie jest tam pajęczyna?
Tam daleko.
No to chodź pokazać. Chodź, musimy zobaczyć, gdzie jest ta pajęczyna. Gdzie ona jest?
Panie do góry.
O jacie! Ale tu jest pajęczyna, patrzcie. Ludki będziemy robić z żołędzi, tak?
Tak, to jest kasztanów.
I z kasztanów. Zabraliśmy żołędzie i kasztany. Wcześniej, kilka tygodni temu zamówiłem takie oczka, tak?
Ośka ma
Tak. I te, jak to się nazywa? Wykałaczki. I będziemy tworzyć, co będziemy? Ludki będziemy tworzyć, tak?
ludki
Tak! Jakiego ludka byś chciał?
Lego.
Innego. A może zrobimy...
Robimy.
Co byś chciał? Jakie zwierzątko byś chciał?
Daj.
Dinozaura byś chciał. Dobra, robimy dinozaura teraz, tak?
Trzy,
Konika teraz robimy?
tak.
O, szówka jest pan.
Mam pomysł.
Szówki też są fajne.
Co byś chciał teraz?
Kaszkę.
Kaczkę!
Okej.
Jeszcze lepiej! Kwa, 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 kwa. Dzień dobry. Dzień dobry wam wszystkim. Kaczuszka wygląda jak kiwi.
Nie może stać na
Kaczuszka jest troszeczkę ten, z okiem jednym została już tylko.
O nie, Google eye odpadł.
Także tak dzisiaj spędziliśmy dzień.
Hello, Kiciferku.
I do zobaczenia następnym razem. Czułko!